Od jakiegoś czasu trenujesz regularnie w tenisa, masz coraz lepszą technikę, grasz coraz dłuższe wymiany. Pewnie już czujesz, że twoja pierwsza rakieta ogranicza twoje możliwości. Co więc wybrać? Po pierwsze, czas na rakietę w 100% z grafitu, czyli z tego samego materiału, z którego są zrobione rakiety zawodowców. Grafit jest sztywny, czyli twoje uderzenia będą silniejsze. Grafit znakomicie pochłania drgania. To nie tylko komfort, to też większe bezpieczeństwo twojej ręki. Będziesz też wyraźnie mniej zmęczony po grze w tenisa. Przechodząc na wyższy poziom, możesz też zmniejszyć rozmiar główki. Mniejsza główka to mniej siły, ale więcej kontroli. Ponieważ siłę zyskałeś dzięki lepszej technice, możesz spokojnie kupić rakietę z mniejszą główką. Ale bez przesady, 100 cali kwadratowych to idealny wybór. Możesz też odrobinę zwiększyć wagę. Na poziomie średnio zaawansowanym twój przeciwnik czasem pośle w twoim kierunku naprawdę mocną piłkę. Im cięższa rakieta, tym łatwiej ci będzie odpowiedzieć na silne zagranie, bo taka rakieta jest bardziej stabilna. W tym wypadku też bez rewolucji, zwiększ ciężar rakiety o 10, maksymalnie 15 gramów. Średnio zaawansowani mężczyźni powinni grać rakietą o wadze do 285 gramów, kobiety 275 gramów. Masz pytania? Zamieść je w komentarzach, a jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał, klikając logo Babolat w lewym dolnym rogu ekranu.